Witam serdecznie i zapraszam na nietypowy cykl filmików. Nie samą pracą się żyje, oprócz tego powinno się jednak poświęcić czas rodzinie, a jeżeli jeszcze troszeczkę tego czasu zostanie, można znaleźć sobie jakieś fajne hobby. No więc moje stare hobby z bardzo dawnych czasów to jest krótkofalarstwo. Obecnie nie bardzo mogę się w to bawić, ponieważ rodzina i praca pochłania mi cały czas, no to sobie przynajmniej troszeczkę o tym poopowiadam. Kto to jest krótkofalowiec? To jest taki człowiek, który interesuje się techniką radiową, elektroniką i przekazywaniem różnych informacji na odległość właśnie drogą radiową. No więc każdemu oczywiście, gdyby tak każdy chciał sobie eksperymentować z jakimiś urządzeniami nadawczo-odbiorczymi, głównie z nadawczymi, i budował różne dziwne urządzenia, które by nadawały w różnych dziwnych miejscach, to oczywiście w eterze zrobiłby się bałagan i to praktycznie uniemożliwiłoby jakąkolwiek działalność radiową. Tak więc jest to tak troszeczkę jak z ludźmi, którzy lubią na przykład budować i modyfikować auta. Każdy sobie może auto zmodyfikować, zabronić nie można, natomiast gorzej by było, gdyby każdy sobie auto modyfikował i czymś takim jeździł po ulicy, ponieważ można by wtedy się spodziewać, że takie auto mogłoby nie spełniać pewnych norm, na przykład dotyczących emisji hałasu albo na przykład spalin. Tak więc dla takich ludzi specjalnie tworzy się wydzielone tory i każdy może sobie takie autko zmodyfikować i jeżeli mu właściciel takiego toru pozwoli, może sobie na tym torze się w przestrzeni zamkniętej ścigać, nie kolidując z normalnym ruchem ulicznym. Można to też robić w ramach własnego terenu, nie ma problemu. I tak samo jest z krótkofalarstwem. To znaczy, jeżeli ktoś odczuwa wielką potrzebę, żeby budować jakieś urządzenia nadawcze i sprawdzać, gdzie to będzie słychać, jak to będzie słychać, no to przepisy regulują. Są wydzielone fragmenty częstotliwości i przepisy mówią, co można robić w ramach tych częstotliwości. Oczywiście trzeba mieć na to pozwolenie, trzeba zdać egzamin i uzyskać, to się ładnie kiedyś nazywało świadectwo uzdolnienia, i na tej podstawie otrzymuje się pozwolenie radiowe wydawane czasowo na okres bodajże 10 lat i w ramach tego pozwolenia już można budować różne dziwne urządzenia nadawcze o mocy takiej, jaka jest podana w pozwoleniu. W moim wypadku to jest 150 W. To jest już całkiem solidne, to już jest całkiem solidne urządzenie, całkiem solidna moc. Natomiast ja nawet z taką mocą nie pracuję, zwłaszcza że ostatnio w eterze w ogóle nie pracuję.
Dlaczego w ogóle warto się tym interesować? Dlaczego warto się bawić? No przede wszystkim po to, żeby poszerzyć sobie horyzonty, po to, żeby uczyć się czegoś nowego. To jest fajna zabawa. Każdy jakiś swój powód może znaleźć. Mnie to po prostu ciekawi. Mamy teraz XXI wiek i ludzie generalnie powinni orientować się w technice, jak to działa, co jest możliwe, jakie realia tym rządzą. Tymczasem tak naprawdę niewiele osób wie, jak takie radio działa i co ma w środku. Teraz zresztą warunki do zabawy w krótkofalarstwo bardzo się zmieniły niż w porównaniu na przykład z latami 80., które ja pamiętam. Z jednej strony jest łatwiej o sprzęt, łatwiej o części. Można mnóstwo sprzętu dużo taniej kupić, ściągnąć, nie trzeba wszystkiego od zera budować. Z drugiej strony, niestety, ponieważ coraz więcej elektroniki jest wokół nas, w związku z tym fatalnie wzrósł poziom zakłóceń i dochodzi nawet do tego, że w praktyce, tak jak to jest w moim przypadku, uruchomienie odbiornika u mnie w mieszkaniu no nie ma sensu, ponieważ jeżeli podłączy się go do anteny, to wskazówka wskazująca poziom sygnału od samych szumów, od samych zakłóceń od razu ląduje na końcu skali i oczywiście nie jest możliwe, żeby cokolwiek przez takie radio usłyszeć. Co ciekawe, wystarczy to samo radio znieść na dół na parking do samochodu, podłączyć do samochodu, ono jest zasilane z 12 V, można go bezpośrednio do akumulatora podpiąć i okazuje się, że jednak coś słychać, że jakieś stacje jednak, zwłaszcza w zakresie fal krótkich, pracują. Tym niemniej oczywiście to jest żadna wygoda siedzieć z takim urządzeniem w samochodzie, nie mówiąc o tym, że to urządzenie pobiera trochę prądu i po kilku godzinach takiej zabawy można się liczyć z tym, że się raczej samochodu nie uruchomi. Tak więc w ramach odpoczynku od architektury i rysunku troszeczkę poopowiadam o krótkofalarstwie i na początek wyjaśnię, jak działa radio, co tam w środku jest. Serdecznie zapraszam.